Cześć, cześć, z tej strony Vuhaj, jest ze mną także i Sarlen. I we <laughs> Sorry.
Cześć.
<laughs> I we dwójkę sobie pykamy w Hawkena.
Spoko.
Tak, druga część sagi o mikrofalówce, która chciała być lodówką. Customizowałem sobie mojego mecha, mam teraz Submachine Cannona, AMP, który ponoć ma wyłączać systemy w przeciwnikach. Zobaczymy, jak to będzie. Zabierzemy części i zbudujemy najlepszą lodówkę, jaka była. A teraz sobie poszukamy jakiegoś meczu, co nie?
O tak.
Mam nadzieję, że będziemy mieli teraz dostęp... O, mamy teraz dostęp do większej ilości rzeczy. Gramy na serwerach z UK, dlatego że najbliżej nam do nich. Z tego względu, że najmniejsze pingi są, czyli najlepsza jest reakcja klienta do serwera i odwrotnie. Jakby nie patrzeć. Weźmy sobie może tutaj taki meczyk 20 na 24. Dostaniemy sobie... Nie, wolę Team Deathmatchy, wiesz? Bo one są dosyć ciekawe.
No spoko.
Ostatnio też mieliśmy Team Deathmatcha i był dosyć, dosyć fajny. Dobra, tu jest...
Tylko że mnie ciągle mordują.
No mnie też trochę.
No, trochę.
<laughs>
Mnie bardziej. Nie mordują, jak się patrzy.
Nie wiem czemu ta chyba gra jest zrobiona pode mnie lekko. No nie będę teraz się chwalił, bo jeszcze się okaże, że ten... Że oberwę, nie? Na wejściu. Wow. Lecimy z tym koksem. Dzień dobry.
Aha.
Co? Już obrywasz?
Nie.
Co?
Serwer jest pełny.
No co ty? Nie jest pełny.
U mnie jest.
Jest. Nie. Nie! Niedobrze.
Spoko, spróbuję dołączyć.
Tak? Dobra, to ja tutaj ich będę bił. Kapitan Killet.
Bij i spróbuj kogoś wygonić z gry.
Już biega. Wow, ale ta broń jest super. Nie ogarniam jej jeszcze.
Ten machine gun.
No, fajnie, fajnie miecie. Jak ten.
Jak czytałem, to jest akurat od czwartego poziomu, to wiesz. Akurat.
Dobra, puściłem im bombkę takiego zgniłe jajko.
Jezu.
He, he, he. Trzeba się podleczyć, 200 życia, piechotą nie chodzi. Tutaj załatamy. Tam lekko wyklepiemy i będzie C.
Dobra, idę na górę. O, tu na dole coś było. Jaki duży! Jaki duży był! Jaki karaluch! Panie, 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 nie spadaj. Gdzie on jest? A, to mój. No przepraszam, nie chciałem bić swojego, tak? Przestraszyłem się. Jestem małą mikrofalówką. O jeny, o jeny, umieram! Macron mnie zabił. 25 Reaper. Ja jestem tutaj taką biedroneczką przy nich wszystkich. O ja.
Tylko trochę.
Jak się dostałeś?
Nie, ciągle próbuję.
To może zmienimy. Czy...
Jak tam chcesz. No i tak mogę próbować dołączać.
Tak? No bo mi tak głupio trochę. <laughs>
To dawaj.
Słucham?
Też bym pomordował, dawaj, jak ten. Jeśli chcesz tak
Ej, gdzie on zniknął? Tu.
mocniej pograć.
Nie ma! Umrzyj! Nie do ciebie. <laughs> Macrona zabijałem, to była taka zemsta.
Wiem, wiem.
No to wracamy za sekundkę. A poczekaj. No nie ma niestety. A, ej, nie ma żadnego killa, ale beka. Myślałem, że mam killa. Jak to się robiło? Tutaj? O, taka mała instrukcja dla tych, co nie wiedzą. Tak. <laughs> Ja sam nie wiedziałem na początku. Bałem się tego. Nie, nie, bo w ogóle to jest jakoś tak trochę nieintuicyjnie. Ten, jak on się tam nazywał? Wyłączenie gry. <laughs> Wyjście z gry. A, znowu mi popsuli napis mikrofalówka. Chyba nie można używać polskich znaków. Niestety. Dobra, dam play. Server match. Dawaj. Dobra, jest. Znalazłem. 14 ludzików. A, szybciej.
Na ile?
Na 20.
Spoko.
Spokojnie, spokojnie.
Dołączam. Dobra.
Jeszcze zaprosimy nasze rodziny. <laughs>
Śpią.
No to nie, nie ma spania. Trzeba grać. <laughs> Dobra. A patrz, a czasy sprawdzę.
Pytanie tylko, czy jesteśmy w tej samej drużynie.
Jesteśmy. Jesteśmy.
Mówisz, to dobrze.
Tak, już widziałem. Złożyłem wniosek taki, wiesz. I tam. I przyjęli, na szczęście. O, no ziomek! Ziomek, umiesz jeździć? Kto ci dał te prawo jazdy na mecha?
Chyba tylko do przodu. Dostał klawisz W i tylko umie tak jeździć.
Fuhu.
Nie.
Nie!
Co, już zginąłeś?
Tak.
O, widzę, fajnie. Hamburger cię zabił. <laughs> Co? Hamburger.
Bone.
A, to źle przeczytałem. O, chyba powinienem coś zjeść.
Może hamburgera. Wiesz, głodnemu chleb na myśl, jak to się mawia.
Faktycznie, faktycznie. Wow! Panie, panie! Mają mnie! No kurczę, mają mnie!
Oddajcie go.
Ach, wzięli mnie. We trójkę normalny gangbang był.
Ale jak?
Ja nie mogę. O! Serious Master.
Zabiłem. Nie, asysta.
A, prawie jakbyś zabił. To się równoważy. Hehe.
No prawie, prawie. Czekaj. Gdzie on jest?
Coś mnie drasnęło.
Tam.
Mam wrażenie, że to kolega mnie tutaj. Jakiś snajpa.
Plecy! Moje plecy.
Tak? Oberwałeś plecy?
No, z jakiegoś karabinka dostawałem.
No ja mówię, ktoś tu snajpi. Takie jakieś iskry pocisnęły się. Dobra, to jest mój ziomek. Pocisnę bardzo szybko tutaj. I tu było. Giń!
Ja czy kto?
Nie, tam przeciwnik.
Spoko, bo ja ledwo przeżyłem.
A, to mój. Sorry, sorry. Jaki ze mnie bubel.
A, widzę cię.
Zabiłem go!
Widzę.
Uciekam. Ej, ściana mi się pojawiła. Jaka pyka. Taka wiesz. Idziesz w powietrze i tu raptem ściana. Nie, prawie go miałem. Ale ktoś go zabił. Jak miło.
Wiesz, prawie ja. Ale chyba nie ja.
<laughs> Prawie dziękuję. Dobrze, to jedziemy dalej. Ej, podoba mi się ta nowa broń. Jest mocna, wiesz? Ten machine gun, ale on się szybko zagrzewa.
To dobrze.
Albo to jakieś wrażenie takie odniosłem. Coś mnie... W tym samym miejscu. Ja mam wrażenie, że to jest po prostu tak gra zrobiona. O, będziemy niszczyć tę latarnię. Wiesz co? Nie wiem, czy znasz taką grę. Kiedyś była taka gra na PlayStation. G-Police. Ona nie tylko chyba na PlayStation była. Ale ja grałem na nią na PlayStation. I właśnie ta mapa tutaj, to mi tak strasznie to przypomina.
Taka futurystyczna gierka była.
Nie kojarzę, wiesz?
Bardzo fajna. Grałeś policjantem.
Ajdź!
W super takim samolocie? No można to tak nazwać. Ale czemu ja przeciwników nie spotykam? Boją się czy co? Wiedzą, kto na miasto wyszedł. Się pochowali.
Wszystko możliwe.
No. Kto się wygadał?
Dobra, chodź tu Chodź, żniwiarz.
<laughs> O, tak daleko? No mówiłem, na koniec miasta poszli. Na drugi koniec. Idę po was. I tutaj coś do mnie strzeliło?
Au.
Nie, to mój.
O Jezu.
Dobra, tu.
Za późno się orientuję, że ktoś mi w ogóle we mnie strzela.
A. No to masz problemy z orientacją w terenie.
Tutaj tak.
A, przyzwyczaisz się, wiesz, bo czasem mechy się potrafią zlać stylistycznie z otoczeniem i to jest fajne.
Wiesz, jak dostaję w plecy, to mi raczej mało co pomoże.
No to tak, jak w plecy to... Co ja zrobiłem? Co ja takiego złego zrobiłem? Incoming coś tam.
No coś do ciebie leci po prostu.
Wow, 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 wow.
A.
Dostałem takiego klatkowania, panie, że nie wiem. Zupełnie... O, dobra. Odklatkował się. Muszę coś z tym zrobić. Tak, tak, mówiłem to już. Oj, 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 oj! Dobra. Zabiję go.
Widzę. Wszedł Raptor.
Ja tu przy koledze postoję sobie i się podleczę. Nikt mnie tu nie widzi. Dobra, widzi mnie. Uciekam! Uciekam! Nie, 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 nie! Potknąłem się, panie! O jany. Jaka niezdara ze mnie.
A co, zginąłeś?
No, potknąłem się i zginąłem.
Ajajaj.
<laughs> O, zabawne. I lecimy. Lecimy z tym. O, tam. Nie, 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 nie ma takiego bicia.
Prawie jakbym go zabił. A ktoś mnie od boku cisnął. Szkoda, że nie można tego zobaczyć. Ajajaj. <sighs> Dobra. Da. Dzień dobry. Tu polecimy. Oho, paliwo się kończy. Ładuj, ładuj, ładuj węgla więcej. Trzeba do maszynowni.
Raczej tego zbyt długo nie przeżyję, ale spróbujmy się naprawić.
Nie ma. Giniesz. O nie, tu wieżyczka gościa była. Dobra, cofnę się.
Zginę.
Jak? Jaki cham, jak we mnie wszedł. Jak nóż w masło. Ktoś go powinien zabić. Dobrze, ktoś go zabił. Masz za swoje. Ja nie mogę. Jakie chamstwo wieżyczki rozstawiają.
No, wieżyczki są mało miłe.
No, ciężko. Słyszałem, że ciężko je zabić.
Nie no, od Raptora wystarczy parę strzałów, ale najpierw trzeba zobaczyć.
Dobra, zginął. Zginął, zginął. Ja się chowię. Leczoj mnie. Tam był. Dobra. Ha. A tu? Da. Tędy sobie. Aj. No to się wtopiłem. Mam nadzieję, że nie będzie jakiś... Dobra, jest, są. Cicho, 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 cicho. Mhm. O, dostałem jakiś unlocked. Thanks for playing. <laughs> Co? WTF? <laughs> Thanks for playing. No nie. Zginąłem. Dość często teraz ginę. Poprzedni mecz był lepszy.
Cicho.
Czemu? Byłem tam, wiesz, najlepszy prawie.
No, mówię cicho, bo ja ciągle ginę praktycznie tutaj i wcześniej też.
Jaki cham, on ze mnie coś wysysa. Muszę się dowiedzieć, co to jest. I zawsze mi jakieś podejdzie, bo ja nie widzę, że coś strzela. Nie? Jakiś promień, a? Promień tam, bite w promień. Kurczę. Oni tu byli, tam u góry. Chyba. Oj, latarnie. No, synek. Skończyło się paliwo, a dlatego.
Dobra, gin. Gin.
Aj.
Dobra, poszedł. Poszedł wuja pana. Dzień dobry. O, jakie fajne. Wow.
Dobra, zobaczmy rekruta.
Wow, co ja zrobiłem? Oszukałem grę. <laughs> Haha. Dobre to było. Tak. O, będziesz grał rekrutem. Fajna ten, machina.
No, postaram się trochę pograć.
Tylko wiesz, on jest taki bardziej do skakania i tak dalej. Chociaż nie, scout bo taki bardziej jest. Tylko scout jest bardzo delikatnym stworzeniem. A tutaj można troszkę poszaleć. Siema. Idę za kolegą. Albo koleżanką. Gdzie są przeciwnicy? Tam. Widzę na mapce. Tu będzie po prawo. Jakiś ziombel. Ziombel bombel. Uwaga, granat. Ej!
Co do... Aha. Koniec gry.
O, defeat. Nine. Moja pierwsza przegrana w tej grze. Nie, dobrze. <laughs> Siema, cześć. <laughs> Wszystkim.
Na razie.